Hej wszystkim! Jesteśmy dzisiaj w sklepie plastycznym i będę wybierać rzeczy na ślepo. Przywiążę sobie oczy i będę chodzić po całym sklepie i wybierać cokolwiek mi się natknie w ręce, a później będę z tego tworzyć rysunek i zobaczymy, ile w ogóle wydam, bo się trochę tego boję, że dojdę do jakiejś rzeczy, która będzie kosztować nie wiadomo ile. No i później będzie nieciekawie. Także zapraszam Was teraz ze mną, będę mniej więcej wiedzieć, co chcę kupić, że na przykład kredki czy ołówki. Osoba zza kamery, czyli moja siostra, będzie mi mówić, gdzie mniej więcej mogę je znaleźć, no i ja z zamkniętymi oczami będę dochodzić, tak? I brać jakiś kolor, czy coś w tym stylu. Także zapraszam. Nagrywasz mnie?
No.
<laughs> Bo nic nie widzę. Na sam początek pomyślałam, żeby wybrać jakieś dwie farby, dwa kolory, tylko nie wiem, czy akwarele, czy akryle, ale jak widzicie, możesz rzucić okiem kamerą. Jest tutaj <laughs> bardzo dużo farb, więc w którą stronę mam iść? W prawo czy w lewo? Może... Nie wiem. <laughs> Może najpierw jedną weźmiemy stąd. O Jezu, jestem tu blisko, nie?
Mhm.
Gdzieś może z dołu. Tutaj coś jest. O Jezu, jaka wielka. Nie chcę takiej wielkiej. Może jakąś mniejszą. Dobra, tu mam jedną. O, koszyk mogłyśmy wziąć, wiesz? <laughs> Dobra, mam jedną. I teraz z tamtej strony. Nie idę w ciebie.
Prawie.
<laughs> Tutaj, dobrze?
Mhm.
O, dobra. To może... Tutaj też jakaś wielka. Nie chcę wielkich farb, chcę... O, tutaj.
No to na górze.
Okej. Czyli mam dwie farby. Muszę iść po koszyk, ale nie patrzę. <laughs> No możesz mnie wyłączyć. Idź po... Okej, teraz na pędzelki. Gdzie?
No chodź, prosto.
Teraz... Okej, idziemy na pędzelki, ale ja nie wiem, gdzie ja idę.
I w prawo trochę.
Gdzie?
W prawo. Nie.
<laughs> Gdzie jestem? Co tu jest? Tu pędzelki są?
Nie. Po prawo. No. No.
O! To są do akwareli, nie? Czy nie? A jakie ja mam akwarele?
Chyba.
<laughs> Nie wiem, co ja mam. Tutaj jest wyżej?
W dół.
Nic nie ma. Tu wyżej są, tu niżej.
Wyżej, niżej i po lewo. Jeszcze po lewo masz bardziej.
O, tu jest jakiś fajny. Jakiś taki gruby. Tu niżej, tak?
No.
Jaki wielki, to może ten wezmę. A jeszcze jakiś mniejszy. Są mniejsze?
Co?
Tu?
Zgaduj.
O, dobra, mam chyba mniejszy. Ten. Biorę, czyli bierzemy te dwa pędzelki. Miałam wziąć jeden, ale wezmę dwa, żebym miała większą i mniejszą, bo nie wiem, jaki papier nam się wylosuje, wybierze. Okej, to przechodzimy dalej. Gdzie jestem?
Tu! No.
Wiesz co, możesz na tejku jednym wszystko nagrywać, jakby co.
No szybciej.
Co tu jest?
No to, co odkładałaś.
<laughs> Pisaki. Tu?
No.
Tak? Tu?
<laughs> No i w lewo.
Poczekaj, bo ja coś wyrwałam.
No prosto teraz. Uważaj. No już prosto.
Tu?
Do mnie. Tu. No cały czas.
Już?
Jeszcze.
To gdzie ja jestem? <laughs> No mówisz mi prosto, idę prosto, a w coś wpadłem.
No jeszcze.
Już?
No.
Tu?
No.
Jakieś te, tu jakieś żelopisy albo coś, nie?
No.
To weźmy też za dwa może. Ten? Może być ten? I... To może gdzieś tu dalej? Tu coś jest?
Wyżej, wyżej masz pojedyncze.
Nie. Ten chcę. Ten. Może być ten? I ten? <laughs> No nie wiem, jak to wygląda, no. Dobra. Jakiś ołówek? To chyba na górze. To idziemy na górę.
To wracam na górę.
Dobra. Idziemy na górę. Na schody.
Nie, nie mogę <laughs> włączyć. Uważaj.
To ja może otworzę, bo nie mogę patrzeć do koszyka. To trzymaj mi koszyk, a ja wejdę na górę.
No to ja ci Wyłączyć?
Ale będzie mi ten. O Jezu.
Wyłączyć?
No. Teraz przyszedł czas na jeden ołówek, tak żebym miała coś do szkicu. I podobno są tu.
Niżej.
Tu?
<laughs> Niżej.
Tu?
Jeszcze niżej.
Tu?
I po prawo.
Tu?
Po prawo. No i niżej.
Tu?
No.
O Jezu, jakiś jeden tu jest. Ja ocenię to. To jest Derwent czarny. Dobrze? <laughs> Dobra. To jeszcze teraz parę kredek, bo wzięła ze trzy kredki może. Gdzie są kredki?
Naprzeciwko ciebie.
Tu.
I chyba, że tutaj. Dalej.
Czyli ze trzy kolory kredek bym wzięła. Tutaj jest coś? Jakaś kredka?
<laughs> Nie wiem, czy to
Tak? Przeczytaj.
Nie. Węgiel.
A, no, o, to pewnie jestem brudna.
Poczekaj.
<laughs>
Nie, bo to jakieś białe.
Gdzie są te kredki?
Ołówki.
No to <laughs> do ołówków mnie prowadzisz. Tu?
Nie. No było się naprzeciwko, ale chodź tutaj. No jeszcze. No i tu.
Tu?
No.
Dobra, widzę, że to jest akwarelowa kredka, bo jest heksagonalna, ale chcę zwykłą też. Tu też. To pewnie Albrecht Dürer jest. To na pewno jest Albrecht Dürer. Tu jest Polychromos. Tak, to jest <laughs> Polychromos. Pokaż się tu. Nie, to drewno jest dziwne. To będzie Polychromos, tak. Dalej.
Nie ma nic tam. Możesz się wrócić. Albo wyżej. Chociaż nie. Możesz się wrócić. Tam jeszcze. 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 Jeszcze.
Ale gorąco tu jest.
Węgiel to był.
Tu?
No.
To weźmy taką kredkę. Czyli mamy trzy takie kredki. Fajne? Czy nie fajne? <laughs> O, no tutaj. Dobra. Czekaj, muszę poprawić, bo mi spada. Ale dobra, nie. To jakiś papier, jakiś taki grubszy, myślę. Albo nie, dobra, byle jaki. Gdzie są papiery? Tu?
Chyba.
<laughs> Dobrze?
No. No.
Niżej chyba są, nie?
Mhm.
Co?
No uważaj!
No.
Na podłogę schodź.
Tu?
No.
Tu jest coś? O, jest.
No, szkice.
A to mały, to chciałam trochę większy. Będę... O, to jest jakiś... To pewnie Winsor & Newton Smooth and Extra coś tam. <laughs> To będzie... Nie wiem. <laughs> O Jezu, to jest wielki. Nie, takiego chyba nie chcę. Nie, to za wielki.
Po prawej też masz.
Tu?
Tam.
Tu?
No.
O, to może być coś fajnego. Zobaczę, jakie kartki są, żeby mi farba mniej... O, dobre. Czyli bierzemy taki, dobrze pokazuję? Taki blok do tych wszystkich rzeczy.
Mhm.
Także wkładam do mojego koszyka. O, <laughs> tada! To teraz pomyślałam, że jak mamy już wszystko, to możemy wybrać cokolwiek, <laughs> żeby nam ładnie wyglądało w rysunku. Także zrobię coś takiego. I ene due rike fake. Ups. <laughs> Nie wywal wszystkiego w sklepie. O Jezu, co to jest? To są też szkicowniki, to ja nie chcę.
No, przecież nie zmieniłyśmy miejsca.
O no, tam sięgaj.
Tu?
No.
Nie, jak są pacynki do pan pasteli. <laughs> Widzicie, ja wszystko poznaję po dotknięciu tym. Nie chcę pacynek. O! O, fiksatywa. Chyba nie chcę fiksatywy. Nie wiem, pacynki. Nie, bo nie będę miała...
Niżej.
Tam są pastele pewnie, jak są tu pacynki, to wiecie.
Niżej. O.
Tu jest pan pastela, to ja czuję. O, to biorę. Może być? <laughs> Chyba jakaś tektura. Nie no, przecież tu są jakieś rzeczy te same.
No to wyjdź z tej alejki. Właśnie.
Dobra, coś tutaj mam. To jest coś. Coś, co ja chcę.
O Jezu!
To. <laughs> Może być? Może. No to bierzemy.
Nie widziałam.
Czyli mamy... O, nie wiem, co to jest. Nawet nie wyczuję. Ale bierzemy i zaraz patrzę, co wybrałam.
No.
Mamy już wszystkie nasze zakupy. Nie, już to mówiłam. Mamy... Ojeju. Jestem chyba rozmazana cała. Ale dobra, reakcja na moje zakupy, które będę musiała kupić. Tak, dobra. Mamy blok. Uuu, ale fajnie. Tego to ja jeszcze nie miałam. Akademia. Dobra, wy to widzieliście, ale okej. To jest dobre. Tu jest... Dobra, zwykły. Dalej mamy to, co wybrałam. Aha, czyli fajnie. Węgiel. <laughs> Kawałki węgli. No będzie chyba spoko. Dalej. O, kredki! A, zgadłam. Ale fajnie, Boże, to mi się podoba. Ten jest przepiękny. Nic z tego, że ja go mam w domu. To też mam w domu, a jeszcze ta trzecia kredka była. To nie jest kredka, ale o, fajnie. Gelly Roll Metallic. Dobra, złoty. Co to jest? Artists Hog Round Winsor & Newton. To jest chyba do olei. Mam nadzieję, że jakąś olejną farbę wybrałam. Dalej. Derwent Inktense. <laughs> A dzisiaj prowadziłam warsztaty z Derwent Inktense, więc idealnie. Dalej mamy... Chyba drogi pędzelek. <laughs> Winsor & Newton Professional, chociaż chyba nie jest tym jednym z najdroższych, ale drogi. Boję się. Uuu, teraz mamy ten srebrny Gelly Roll Metallic. Fajnie. I jeszcze tu mam coś. Derwent Graphic. Zobaczcie, jak ja przewiduję to, co ja w ogóle wybieram. I farby tylko, tak?
Farba olejna. Okej. Czyli mamy jeden pędzelek, który możemy wykorzystać do olejnej. A tu mamy jakąś farbę też olejną. To po co mi ten pędzelek? Idziemy go zanieść, bo to jest do akwareli, to ja go nie potrzebuję. Ale w ogóle powiem Wam, zobacz tutaj zbliżenie na te piękne moje rzeczy, że paleta kolorystyczna jest przepiękna, dlatego że mamy dwa takie same kolory farb olejnych i mamy też takie niebieskie i szary. No i tutaj mamy złoty i srebrny, także będzie coś ciekawego do wybrania, do narysowania. Także myślę, że będzie coś naprawdę ciekawego do narysowania, więc trzymajcie kciuki, co mi wyjdzie. No i zaraz idziemy sprawdzić, ile wszystko kosztowało. Za całość wyszło 157 zł 34 grosze, więc nie jest aż tak źle, jakbym się spodziewała. Zauważyłam, że na stronie są o wiele, wiele droższe kolorki, na przykład tych farb Winsor & Newton olejnych i cieszę się, że wybrałam tę tańszą. Teraz możecie przyjrzeć się dokładniej wszystkim przyborom, no i pokażę Wam również, jak wyglądają kolorki na papierze, bo trzeba zrobić swatche, zanim zacznie się cokolwiek tutaj robić, bo będzie to ciekawe połączenie. Wiecie co, teraz jak montuję ten film, to tak patrzę i czegoś mi tutaj brakuje. Zupełnie zapomniałam podczas zakupów dojść do stoiska z markerami. O, wtedy to byłoby jeszcze ciekawiej. Połączenie olei i markerów, no cudownie. A, no i jeszcze, kiedy sprawdzałam, co dokładnie udało mi się wybrać, no to powiedziałam Wam, że farby są tego samego koloru, bo tak wyglądały, ale na szczęście nie jest tak, chociaż są bardzo, bardzo podobne. Jedna jest bardziej bordowa, a druga bardziej różowa, chociaż, no wiecie, takiej zbyt dużej różnicy to tu nie ma. Wolałabym jednak, żeby jakaś była jasna, druga ciemna. No ale cóż, kiedy się losuje, a raczej wybiera z zamkniętymi oczami, no to właśnie takie rzeczy wychodzą. Okej, jak widzicie, zabrałam się już za szkic. Mam ołówek, chociaż przeważnie rysuję takimi kolorowymi, z kolorowym wkładem, dlatego że po prostu ten grafit mi się nie rozmazuje pod ręką. To tutaj przełamałam się i zrobiłam szkic grafitem, no bo po prostu pomyślałam, że kredki wykorzystam do czegoś innego. Powiem Wam tak, długo głowiłam się w ogóle, gdzie czegokolwiek użyć, jak to zrobić, żeby dobrze wyglądało i było bardzo ciężko, dlatego że te kolory jakoś nie do końca ze sobą współgrają. Zastanawiałam się, jak użyć tych farb olejnych, żeby one w ogóle jakoś tutaj dawały radę, bo jeżeli nie jesteście zaznajomieni z farbami, to na przykład farby akwarelowe wysychają bardzo szybko, farby akrylowe również schną w dość szybkim tempie. Natomiast farby olejne, no to już potrzeba czasu i to przynajmniej kilka dni na wyschnięcie takiej farby, szczególnie w kolorze czerwonym, w odcieniach czerwonego. Więc musiałam ich użyć raczej na sam koniec, żeby nic sobie nie rozmazać. No i też nałożyłam dość cienką warstwę, bo rysowałam na papierze do rysunku. Ale miał 200 gramów, więc też nie był aż tak cienki, żeby mi się pofalował. Jeśli chodzi o samą moją pracę, no to powiem Wam szczerze, że bardziej mi się podobała, kiedy było to narysowane samym ołówkiem, bo później z minuty na minutę jakoś tak <laughs> niekoniecznie mi się to podobało, dlatego że te techniki jakoś, no nie, to nie jest dla mnie łączenie aż tylu, tylu rzeczy naraz. Szczególny problem miałam również z umiejscowieniem węgla, dlatego że też bardzo nie lubię się brudzić, no. A przy tego typu węglu bez osłonki jest to nieuniknione. Również nie dałam rady tego nałożyć tam, gdzie chciałam, jak zobaczycie, bo po prostu nie dawało się tego nałożyć, na przykład na farbę czy na ołówek. Dlatego musiałam zrezygnować z tego, co sobie pomyślałam wcześniej, no i nałożyłam po prostu na sam dół, tam gdzie był goły papier. No cóż, często kiedy nie przetestujemy tego wcześniej, może nam zdarzyć się to, że po prostu nie będzie wszystko tak, jak chcemy. Aha, jeszcze muszę wspomnieć, że pędzelek, o którym Wam mówiłam, że nie będzie potrzebny, to jednak się naprawdę przydał, dlatego że kredka Inktense, tak samo jak kredka Albrecht Dürer, są wodorozpuszczalne, więc idealnie mi się tutaj sprawdził. No i też mogłam <laughs> nałożyć na takie mniejsze obszary, czego nie mogę powiedzieć o tym pędzlu szczecinowym. Bardzo ciężko było nakładać nim farbę, <laughs> na przykład na usta, bo po prostu nie chciałam psuć tego naturalnego pędzelka, który jest przeznaczony do akwareli farbami olejnymi. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, przez kilka dni nie wyschła mi farba, zostawiłam ją tak, abym mogła później coś na niej narysować. Niestety właśnie nie wyschła, dlatego musiałam zrobić maki na oddzielnej kartce, na tym samym papierze, bo również nie chciałam, aby zapchały mi się te żelopisy. Wiecie, lepiej nie rysować po mokrej farbie. Cała ta praca wygląda dość szkicowo. Właśnie o taki efekt mi chodziło, dlatego nawet nie wymazywałam tego pierwszego szkicu, że po prostu widać te kreski. A jeszcze zanim skończymy, to chciałam Wam powiedzieć, że jeśli jesteście zaciekawieni którymiś z tych przyborów, no to wypiszę Wam je wszystkie w opisie, jak nazywają się dokładnie i również z linkami. A jeśli chodzi o dzisiejszy film, to już wszystko. Będę się z Wami żegnać w taki sposób, dlatego że nie nagrałam zakończenia w sklepie, a bez sensu będzie siadać, po prostu, wiecie, żegnać się z Wami z domu. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. No i dajcie znać, co sądzicie o nowym intrze i poczekajcie na zakończenie. Także do następnego. Pa!